Dzień dobry moi drodzy, witam was w kameralnie oczywiście, ale skąd? Dzisiaj jestem we Francji. Ledwo wróciłem z Dubaju, a już czekała na mnie kolejna wycieczka zagraniczna. Tym razem jestem w Prowansji, czyli w krainie wina, winnic i uwierzcie mi, ale naprawdę bardzo wąskich dróg, o czym przekonałem się już dzisiaj. Jestem już po pierwszych jazdach nowym Peugeot dwa tysiące osiem w wersji G T, czyli z silnikiem jeden dwa PureTech o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, ale o tym więcej opowiem wam jutro, jak tylko coś zjem, prześpię się, wykąpię, odpocznę i naprawdę zrzucę z siebie ten ciężar podróży, bo dzisiaj to był stan krytyczny. Jestem tutaj, jest pięknie, naprawdę, więc jeżeli świeci słońce, a jest dużo cieplej niż w Polsce obecnie, bo ponad dziesięć stopni, nie na minusie, no to od razu człowiek budzi się do życia, więc rzeczywiście jak te promienie padły na moją twarz, to było trochę lepiej, ale uwierzcie mi, z organizmem nie wygram, więc widzimy się jutro, zaraz po tym, jak trochę wydobrzeję. Ale zanim pójdę zameldować się w pokoju, szybko pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz na takim standardowym obejściu nowy Peugeot dwa tysiące osiem. Tamta wersja to jest nowe E dwa tysiące osiem, czyli wersja elektryczna. I powiem wam, że <laughs> ten przedni grill tu wygląda tak pięknie, jak to się komponuje pięknie i w ogóle jak ładnie wygląda ten samochód w tym kolorze. Natomiast, y, oczywiście wersja benzynowa i dieslowa, czyli wersje z silnikami spalinowymi, są lansowane właśnie w tym kolorze, który <laughs> wygląda również bardzo imponująco, ale zauważcie, jak ten samochód urósł w porównaniu do poprzedniej dwa tysiące ósmki. Tutaj, tam gdzieś dzisiaj jeździliśmy, bardzo daleko, naprawdę bardzo daleko, aż, aż zaskoczyła mnie ta trasa, bo nigdy chyba aż takiej trasy organizatorzy nie wyznaczają. To powiem wam, że widziałem kilka dwa tysiące ósemek i w porównaniu do tej starej dwa tysiące osiem to, to jest prawie trzy tysiące osiem. I zazwyczaj, wiecie, te modele wszystkie od poprzednika różnią się o dwa, pięć centymetrów. Tutaj, z tego co pamiętam, to już jest liczba dwucyfrowa.
Moi drodzy, witam w moim pokoju. Wszedłem tędy. To są drzwi do mojego pokoju, a raczej do mojego prywatnego podwórka. Tutaj. Tam widzicie moją łazienkę. A ja was zapraszam do mojego pokoju. Ło!
I've just realized I, I can't let
Jak to jest w ogóle miło. Jak się pojedzie do innego kraju, to od razu uśmiech, słońce. Właśnie, jesteśmy w Prowansji, tak jak wam wczoraj powiedziałem. Prowansja. I tak, tutaj przydadzą się okulary przeciwsłoneczne, bo właśnie wjeżdżam w piękne słońce. Ach, i nic z tego, że naprawdę wczoraj nie byłem w formie. Dzisiaj może też nie jestem w najlepszej, ale przynajmniej trochę się wyspałem, bo w ciągu ostatnich dwóch dni łącznie spałem z pięć godzin, a to bardzo niedobrze. No i trochę na dzięcioła w samolocie, no ale ja tego bardzo nie lubię. Jezu, jak tu jest pięknie! O, i właśnie mija mnie dwa tysiące osiem. No i może teraz tego nie widzicie, ale ten samochód, tak jak wam wczoraj wspomniałem, jest dużo większy. To jest chyba czternaście czy szesnaście centymetrów teraz, jeżeli chodzi o długość, na korzyść tego samochodu, którym jadę. I o pięć centymetrów bodajże większy rozstaw osi. Co jest niesamowite, bo mówimy cały czas o samochodzie zbudowanym na segmencie B przecież. Także wyjeżdżam właśnie z hotelu nowym Peugeot dwa tysiące osiem w wersji G T Line jeden dwa sto trzydzieści koni, czyli dokładnie z takim samym silnikiem, z jakim występuje najmocniejsza odmiana w dwieście osiem, którą jeździłem ostatnio w Portugalii. Dzisiaj jesteśmy we Francji. Ale wziąłem dzisiaj manual, to znaczy nic innego chyba mi nie zostało. Wczoraj jeździliśmy mocniejszymi odmianami właśnie w wersji typowo G T, sto pięćdziesiąt pięć koni z tym samym trzycylindrowym silnikiem. Dzisiaj dostaliśmy te słabsze wersje, dieslową setkę i właśnie benzynową sto trzydzieści. Oprócz tego jest jeszcze elektryk, ale no powiedzmy jeszcze jest wersja taka przedprodukcyjna, a poza tym domyślam się, że elektryki Was aż tak nie interesują. Trochę tak jak z dwieście osiem. Również mam frajdę z tego, że mam okazję pojeździć po krętych drogach. To nie jest tak, że jadę ogromnym suwem, którym boję się wejść w zakręt z większą prędkością. Nie. Ale tak przyspieszam sobie teraz i myślę, polecam Wam manualną skrzynię w tym samochodzie. Oczywiście pomijając to, że każdy powie, hej, przecież z manualem to mam większą kontrolę nad samochodem, co nie jest zawsze prawdą, ale rzeczywiście tu w tych autach dwieście osiem i w dwa tysiące osiem, w pięćset osiem nie, ale tutaj wolę skrzynię manualną. No i w dwieście osiem największe wrażenie zrobił na mnie diesel, jednak. Nawet ten silnik stukonny przecież zaledwie był dla mnie zupełnie wystarczający. W połączeniu z manualną skrzynią nic więcej do auta miejskiego nie potrzeba. Uuuu! Mustang! Fastback! sześćdziesiąty siódmy rok!
D nine seventy-three for three point five kilometers.
O! Uuu! Chodź tu! Powiedz, że zawracasz, proszę. Nie zawracasz, co? Może to nie będzie krótkie podsumowanie, ale chciałbym to wszystko podsumować. Moje pierwsze wrażenia z jazdy, bo nic więcej poza pierwszymi wrażeniami Wam nie jestem w stanie powiedzieć. Po raz kolejny, podobnie jak dwieście osiem, jest to samochód, który łączy w sobie wygodę w użytkowaniu, wygodę crossovera, a nawet suwa bym powiedział, bo rzeczywiście gabarytami to już chyba crossover nie jest, albo balansujemy na granicy, więc łączy tę wygodę z pewnością w zakrętach, ale przy wsiadaniu do tego samochodu dopiero czujecie, jak wysoko trzeba podnosić nogi. Ja tu kilka razy właśnie wsiadając złapałem się na tym, że się potknąłem o próg <laughs> i wpadłem do środka, dlatego że tę nogę naprawdę trzeba wysoko podnieść. On ma ten próg wejścia naprawdę wysoki, wystający. Podoba mi się charakterystyka tego samochodu, podoba mi się zestrojenie tego zawieszenia. Nie podoba mi się działanie pedału hamulca, ale do tego da się przyzwyczaić. Skrzynia manualna bardzo dobra, którą Wam polecam, bardziej niż automat, ku mojemu zdziwieniu. Niesamowite, Patryk poleca manual. Tak, właśnie polecam tutaj w tych samochodach, w obu tych modelach, mówię o dwieście osiem i dwa tysiące osiem, manualną skrzynię biegów. Kocham to wnętrze za jego funkcjonalność również, bo chociażby sam ten schowek, który tutaj jest w środkowej konsoli, który jest zamykany na taki klik, na zatrzask, w środku niego może znajdować się ładowarka indukcyjna, tutaj akurat na wyposażeniu. A jak otworzycie tę klapkę, jeżeli nie chcecie chować telefonu do środka, to możecie go tutaj ustawić. I ta klapka pełni rolę takiej podstawki, trzymacza. I to jest specjalnie właśnie po to zrobione, to nie jest przypadek. Ten telefon można sobie ustawić pionowo bądź poziomo. Nigdzie indziej tego nie widziałem, żeby gdzieś schowek czy klapka od jakiegoś schowka pełniła rolę podstawki pod telefon. W ogóle też odczucia z tego iCockpitu, który ma tę małą, dwuramienną kierownicę i te zegary ponad szczytem kierownicy, potęgują się, kiedy zasiadacie tutaj za kierownicą, bo czujecie się, jakbyście mieli w rękach o wiele mniejszy samochód.
Follow left. Follow D fifteen for five point five kilometers.
A ten wcale mały nie jest. Już nie jest. No pięknie. Naprawdę tym samochodem da się pojeździć i daje to satysfakcję, co w przypadku suwów czy crossoverów w ogóle nie jest oczywiste. A ja tutaj czuję się tak, jakbym jechał dużo szybszym samochodem. Może dlatego, że jadę z górki, ale to nie o to chodzi. Po prostu czuję się tak, jakbym miał w rękach auto o bardziej sportowej charakterystyce. I za to polubiłem Peugeot dwa tysiące osiem.
Tak więc, moi drodzy, moja przygoda z Francją, z Prowansją dobiega końca. Za chwilę lecę na shuttle bus. Jedziemy na lotnisko, wracam do Warszawy. To chyba była, na pewno, to była moja ostatnia podróż w tym roku. Już więcej podróżować nie będę. Parę samochodów jeszcze czeka na nas w Polsce, to znaczy parę filmów przed nami, które mam zamiar wrzucić jeszcze przed świętami, a może jeszcze przed Nowym Rokiem, tak mi się wydaje. Koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie, jak wam się podoba nowy Peugeot dwa tysiące osiem. Moje zdanie już znacie. Do zobaczenia oczywiście w następnych filmach. Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić nadchodzących filmów. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć, pa!